Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w nowej serii, jaką jest oczywiście Overwatch. I zaczniemy sobie od pierwszego dema. Zaraz zobaczymy na jakiej mapie. Na Mirage'u. Okej. Miejmy nadzieję, że nie ma żadnych kręciołków, bo tego oczywiście byśmy nie chcieli. Natomiast jakiś czysty gameplay. O, właśnie tak. Właśnie tak jak tutaj. Zobacz. O! Troszeczkę dziwnie, chociaż nie, no, normalny full auto w miarę, ale został bardzo szybko zabity. I nasz podejrzany ma teraz dwa fragi, ale tutaj już powoli leci z ładnym bunny hopem, więc no jak na jak na pana podejrzanego bunny hop, no może być ciekawie. Tutaj już Sempa ładnie dojrzał na szorcie. Możliwe, że na wallhacku. Chociaż nie, na razie się tylko celowuje, bez przesady. No i znowu dostaje bułę. Coraz bardziej rozgniewany leci na... No ewidentnie, ewidentnie tutaj aż tak... Aż tak raczej doświadczonym graczem pan podejrzany nie jest, żeby móc robić takie rzeczy na bunny hopie. No i tutaj też mamy, tak jak widzicie, aimlocka jakiegoś. Dosyć szybka reakcja. Aimlocka na Sempa oczywiście ustawił. Ja tu sobie pozwolę zwalniać w takich momentach, kiedy, kiedy wiadomo, jest jakaś konfrontacja. No zobaczcie tutaj. Jest idealnie przez smoke'a tutaj sobie celuje. Tam patrzy też przy okazji na pniaka, żeby czasem, żeby czasem on go nie zdemaskował. O, no ale nie, to jest dosyć szybka reakcja. No wiadomo, on tam ich słyszał. I teraz najdzikiem dostanie. A chociaż przeciwnicy też mają dosyć szybką reakcję. Więc też nie wiem, jakie to mogą być rangi. I tak jak mówię, bunny hopa tutaj mamy stuprocentowe, stuprocentowego. Emu też nieźle strzela. Ale bym się nie dziwił, jakby on też coś tam świrował. Na pewno dostanie ode mnie bana. <laughs> Boże, bana. No, chciałbym, żeby dostawał ode mnie bana, ale nie, niestety dostanie ode mnie reporta. E, oczywiście za to, że no, że po prostu ma bunny hopa. I przy dobrym układzie wallhacka. Tego co zauważyłem. No bo, no bo widzicie, no, nie, jest to nie do podważenia. Gościu ma wallhacka, no celuje, celuje przez ściany. Już to wcześniej było na tych schodach właśnie chociażby widać. Więc wydaje mi się, że, że po prostu cheatuje. No zobaczcie, <laughs> no to, to, to chyba nie trzeba więcej tutaj mówić. Czy mamy wallhacka? Zobaczmy tylko, czy tego aima czasem nie ma. Ładnie. Czy mamy bunny hopa, mamy wallhacka. No i teraz szukamy aima. Szukamy aimhacka. Na razie normalne strzały w miarę. Zobaczymy teraz, jak pokaże się temu Sempowi. Nie. Raczej, raczej normalne strzały.
Natomiast no tutaj bunny hop i wallhack, tak jak mówię, jest stuprocentowy. Czekamy na tą iskierkę, na tego wall, na tego aima. No, to było dziwne. Mogłem w sumie troszeczkę zwolnić. Będę przewijał, no bo wiadomo, jeżeli ma, jeżeli ma bunny hop skrypty, no to tutaj tak czy tak nie, nie ma na co patrzeć. Wiem, że ma, wiem, że ma wallhacka, wiem, że ma bunny hop skrypty, więc tutaj tak naprawdę gameplay nas nie interesuje. Interesuje nas tak naprawdę... No dziwne są to takie obroty, nie wiem, nie wiem czy też to powiecie. Może to też yy, taka wersja demka, no ale te obroty troszeczkę dziwne. Interesuje nas sama konfrontacja, no a z tego co widzimy, mamy już tutaj decyzję. No ja bym aimhacka mu nie dał, choć miał dziwne akcje, to wydaje mi się, że aimhacka bym mu nie dał. No nie wiem, no, musiałbym się naprawdę mnóstwo czasu zastanawiać, a, a też nie chcę, nie chcę tego jakoś robić, więc wydaje mi się, że, że po prostu dam mu niewystarczająco, jeżeli chodzi o, o aima. Natomiast jeżeli chodzi o, oczywiście o wallhacka, no to był on oczywisty, tak samo bunny hop skrypty tutaj zbytnio nie przeszkadzał, nikomu nie wadził, więc wydaje mi się, że, że griefingu też tutaj nie będzie, więc wysyłamy werdykt, a my się widzimy tak naprawdę za kilka minut. No, dla was to będzie kilka sekund, ale my się widzimy za kilka minut. No i po dwóch, trzech minutach pokazało się kolejne demko, więc w sumie nie musieliśmy długo czekać, o dziwo, bo zawsze, zawsze to tam jakoś, jakoś dłużej troszeczkę idzie, ale dzisiaj... O, cobblestone skrzydłowy, może być ciekawie. Na skrzydłowych zazwyczaj są kręciołki. No i tego też się właśnie obawiałem, no. No ale dobra, dajmy mu szansę, możliwe, że tylko świruje. Mam też wielu widzów, którzy też tak robią. Tutaj chyba nie będziemy za wiele mówić, więc no... Przechodzimy chyba do następnego dema. Właśnie przed chwilą przyszło do mnie kolejne demo, więc myślę, że czas je ocenić. Mamy Mirage'a. Skrzydłowy? Jest Mirage na skrzydłowym w ogóle? Byle żeby nie było kręciołka, to jest najważniejsze, bo... Ale wydaje mi się, że nie ma skrzydłowego na Mirage'u. Czemu tu się w ogóle skrzydłowy poka... Kafelkowiec, no. Kurczę bele, no. No kafelkowiec, kafelkowiec, co ja wam tutaj powiem. Nie będziemy nawet na to patrzeć, bo, bo to, to tak naprawdę nie ma sensu. Jeżeli tak mają wyglądać te odcinki, to ja nie wiem. <laughs> Ale to jest po prostu jakaś paranoja. No to co, czekamy na kolejne. Kolejne demko w tym momencie przyszło, więc będziemy je powoli sobie oceniać. No ale ja od, od tych kręciołków to już mam po prostu... Psycha siada, jak to mówi S D-siak. Nie tylko w sumie S D-siak.
O! Ktoś wygląda normalnie tutaj w miarę. Jest taki pojedynczy bunny hop, to nic o niczym nie świadczy jak na razie. Ja nawet nie wiedziałem, że tu się da skanować. Nawet nie wiedziałem, że tu coś takiego wchodzi. Co to? On wie. On już wie. On doskonale wie, kto tam się znajduje. Natomiast Robin jeszcze tego nie wie. Ale mam nadzieję, że się nie dowie. Robin, nie rób tego, proszę. Robin, wiem, że tego nie zrobisz. Robin! Jednak Sonder był szybszy. Dobra, powiem wam tak. Mamy na pewno wallhacka, <laughs> mamy również aimhacka, to jest, to jest w stu procentach pewne. Natomiast jeszcze nie mamy potwierdzenia, czy jest to bunny hop skrypt. Bo jak na razie pojedyncze te bunny hopy robi. I udaje mu się praktycznie za każdym razem, więc no, jest tutaj poniekąd... No nie chcę zrobić więcej, nie chcę zrobić za dużo. Jakby myślał, że co najmniej, nie wiem. Nie wiemy jeszcze, że on ma wallhacka, nie wiemy, że ma aimhacka, no, no, no nie wiem, co on sobie myśli. Jak już tak gra, tak psuje y, grę oczywiście innym, no to to na całego, nie? A nie tak pojedynczo. <laughs> Taki tam flickshot. Taki tam flickshot. No ale powiem wam, że Lilia też całkiem, całkiem dobrze idzie. O, no dobra. Wiecie co, wydaje mi się, że, że też pominiemy sobie to demko, bo też nie wiem, jak, jak długo będą miały trwać te odcinki. To jest tak naprawdę pierwszy odcinek tej serii, więc tak naprawdę nie wiem, ile, ile robić tych demek, tych demek na, na jednym odcinku. Natomiast no z tego, co tutaj widzimy, to naprawdę każdy, chyba każdy do tej pory coś miał. Jak nie kręciołek, to jest to aimhack, to jest to wallhack, ale takiego typowego dema, którego, mm, które aż chce się oceniać, które wnosi coś tutaj, że trzeba jakąś yy, większą, nie wiem, No, trzeba się po prostu dłużej zastanowić, jakąś analizę podjąć, jakieś dźwięki usłyszeć, podgłośnić sobie słuchawki na maksa, żeby w ogóle słyszeć, czy ktoś słyszy. No nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego, są tutaj albo kręciołki właśnie, kafelkowcy tak zwani, albo no kurczę, nie wiem, osoby z wallhackiem, z flickshotami prędkości Kennego Esa po dwóch monsterach. Nie wiem, no nie, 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 nie wiem, naprawdę nie wiem, co o tym sądzić i, i takim mało optymistycznym akcentem chciałbym was zaprosić na następny odcinek, oczywiście Overwatcha, który pojawi się za niedługo. Więc za dzisiejszy odcinek bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia oczywiście w następnym. Trzymajcie się, cześć!